Ci, którzy mimo złej pogody postanowili wziąć udział w finale Festiwalu Sztuk Przeróżnych Cyrkinowe, swej decyzji nie żałowali.
To fantastyczny pomysł, dlatego że w naszym mieście im więcej takich atrakcji dla dzieci, tym lepiej, tak? Dzieci się rozwijają, więcej widzą, więcej mają możliwości porównania, tak? Takich atrakcji. E, cyrk, e, jakieś sztuczki kuglarskie, mam nadzieję, z tego co widziałam na plakacie. Rewelacyjny pomysł.
Słowa te potwierdzają sami zainteresowani. Dla najmłodszych to ciekawe przeżycie.
Jest dużo zabaw.
Żonglowanie, talerze tak kręcić, no fajnie jest.
Organizatorzy chcą, aby dzięki podobnym wydarzeniom ludzie mieli okazję poznać inne, nieznane dotąd oblicze cyrku.
Cyrk tradycyjny tandetnie wygląda. My chcemy jakby pokazać inne oblicze cyrku. Dokładnie tak. Ja jestem najbardziej zainteresowany właśnie nowym cyrkiem, w ogóle mieszaniem się sztuk.
W ramach Festiwalu Sztuk Przeróżnych Cyrkinowe zaplanowano szereg atrakcji. Widzowie mieli okazję zobaczyć interesujące przedstawienia.
Po raz pierwszy Festiwal Sztuk Przeróżnych. Chcieliśmy pokazać różne sztuki, od teatru, od teatru inicjacyjnego dla małych dzieci, po, po teatr lalkowy i sztuki cyrkowe.
Najważniejsze, na czym zależało organizatorom, to przedstawienie cyrku w innym świetle. Festiwal został przygotowany tak, aby widzowie mogli zobaczyć jak najwięcej.
Promujemy nową e, falę cyrku. E, to jest cyrk, który rozwija się e, od jakiegoś czasu na zachodzie. Cyrk, który odchodzi od cyrku tradycyjnego, który kojarzy się ze, z cyrkiem ze zwierzętami. E, na pewno tutaj chcielibyśmy promować cyrk jako trochę inną formę sztuki. E, sztuki, która z, z natury swojej łączy różne dziedziny, więc jest, jest z założenia interdyscyplinarny, łączy teatr, muzykę, artystów kuglarzy i z, wszystkie te formy zebraliśmy tutaj i chcieliśmy je pokazać. E, e, troszkę też dlatego, że w, na co dzień w Ostrowcu ludzie nie mają możliwości, żeby takie sztuki zobaczyć.
Organizatorom udało się osiągnąć założenia. Cyrk, który zaprezentowali, może się podobać i zdobywać nowych widzów. Z całą pewnością bawi i rozwija najmłodszych.